Rozmowa o dziewiątej. Rozmowa o dziewiątej w Radiu Gorzów.
Rozmowa dnia, a dzisiaj naszym i Państwa gościem Grażyna Jelska, dyrektor Wydziału Spraw Społecznych w Lubuskim Urzędzie Wojewódzkim. Dzień dobry pani dyrektor, witamy w studio.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Jesień już właściwie się kończy, prawda? Za chwileczkę zima, za chwilę tematy związane z świętami, bardziej te sprawy społeczne są nam bliższe, bardziej, częściej mówimy o tej różnego rodzaju pomocy, czy to dla seniorów, czy, czy pomocy dla osób potrzebujących. O tym wszystkim dzisiaj porozmawiamy. Zacznijmy może od tematu D P S-ów. Tutaj dobre informacje, bo wojewoda lubuski podjął decyzję o przyznaniu dodatkowych środków dla domów pomocy społecznej w całym województwie i tutaj jest ta kwota bardzo imponująca, bo to ponad cztery miliony złotych.
Tak, dokładnie, to jest ponad cztery miliony czterysta tysięcy złotych dodatkowych środków wygospodarowanych przez pana wojewodę z innych zadań z obszaru pomocy społecznej. W związku z tym mogliśmy z jednej strony podnieść dotacje na uprawnionych mieszkańców, czyli na tych mieszkańców, na których wojewoda przekazuje środki, oraz w tym tygodniu również pan wojewoda zawarł umowy z samorządami prowadzącymi domy pomocy społecznej i udało się każdy dom w naszym województwie dofinansować w zależności od zgłoszonych potrzeb.
Mhm. Ostatnio dużo na naszej antenie mówiliśmy o D P S-ie tutaj gorzowskim. Przy okazji zbiórki świątecznej, przy okazji tego, jak mieszkańcy D P S-u widzą sobie prezenty świąteczne, czego, czego marzyli i oczekiwali, jeśli chodzi o te prezenty. No i tam były y, historie pod tytułem szampon, grzebień. Troszeczkę to przeraziło naszych słuchaczy i pytają, jak mogło do czegoś takiego dojść. To znaczy, że takich rzeczy brakuje po prostu w D P S-ie?
Ja mam nadzieję, że takich rzeczy nie brakuje, takich rzeczy nie może brakować w domach pomocy społecznej, ponieważ wszystkie lubuskie domy pomocy społecznej, w tym i Dom Pomocy Społecznej na Podmiejskiej Bocznej w Gorzowie Wielkopolskim, spełniają obowiązujące standardy, a zgodnie z przepisami w sytuacji, gdy mieszkaniec nie może sobie we własnym zakresie zabezpieczyć odzieży, obuwia, środków higieny osobistej, wówczas Dom Pomocy Społecznej ma obowiązek te rzeczy zabezpieczyć.
Mhm.
Jest to określone szczegółowo w przepisach, co powinien mieszkaniec uzyskać, ile tego powinien uzyskać. I ja jestem przekonana, że We wszystkich naszych domach te potrzeby mieszkańców są zabezpieczone. Natomiast z tego, co wiem, to ta akcja listy do Świętego Mikołaja no być może, być może przyczyniła się do jakiegoś takiego negatywnego odbioru domów pomocy społecznej, ale absolutnie, absolutnie tak nie jest. No akurat tu pan wojewoda się okazał największym świętym Mikołajem, bo nie, nie wiedzieliśmy jeszcze o tej akcji, a, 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 no, a, środki, a środki już były zbierane, tak, od jakiegoś czasu.
Czyli takich rzeczy w domu pomocy... Mhm. Mhm. A środki zostały przyznane. Jasne, czyli pod, podsumowując, to nie jest tak, że seniorom w D P S-ie brakuje takich rzeczy, tak? To po prostu
Absolutnie seniorom nie brakuje, natomiast no, z tego co wiem, to sami mieszkańcy pisali te listy, więc no, różne rzeczy tam się znalazły. Myślę, że to wyzwanie dla pani dyrektor, żeby przeanalizować też te potrzeby mieszkańców, porozmawiać z tymi mieszkańcami, przyjrzeć się ich indywidualnej sytuacji.
mimo wszystko był to jakiś sygnał bardzo znaczący.
Tak, tak, to na pewno, to na pewno.
Pani dyrektor, dobrze, co z pozostałymi osobami, które potrzebują pomocy, skoro zima się zbliża, tak zwana akcja zima, prawda, trzeba być bardziej wyczulonym, jest bezpłatny numer, jak zwykle, yy, uruchomiony przez yy, służby wojewody.
Tak, dokładnie, jak co roku Wojewódzkie Centrum Zarządzania Kryzysowego działające w Lubuskim Urzędzie Wojewódzkim obsługuje bezpłatną infolinię dla osób bezdomnych, czy też dla osób, które no, widzą kogoś, kto potrzebuje pomocy, zwłaszcza w tych dniach, w których temperatura się znacząco obniża. Ta bezpłatna infolinia to osiemset sto dziewięć sto sześćdziesiąt. Można dzwonić całą dobę, ponieważ centrum jest obsługiwane całodobowo. Tam codziennie jest przekazywana z Wydziału Polityki Społecznej informacja na temat obłożenia w placówkach udzielających schronienia na terenie naszego województwa, więc osoba, która akurat ma dyżur, takiej informacji udzieli czy poda kontakt.
Mhm.
Oprócz tego plakaty z listą placówek udzielających pomocy są rozwieszone w różnych miejscach i miasta Gorzowa, i całego województwa. Także te informacje są dostępne. Bardzo ważne jest, aby każda osoba potrzebująca pomocy została zabezpieczona i abyśmy reagowali przede wszystkim. Także.
Bardzo ważne jest też, żeby podkreślić, że takie miejsca, gdzie pomoc można uzyskać, gdzie można uzyskać ciepły kąt, jakąś ciepłą strawę, czy chociażby tą przysłowiową ciepłą herbatę, jest ich wystarczająca liczba, chociażby tutaj w Gorzowie mówię, mówią o tym osoby, które zajmują się pomocą, więc warto o tym pamiętać, żeby podpowiedzieć może pewne te, takie rozwiązania.
No tak, dokładnie. Zresztą warto też przy okazji powiedzieć, że każda gmina ma taki ustawowy obowiązek zabezpieczenia tymczasowych miejsc schronienia dla osób pozbawionych schronienia. Każda gmina ma obowiązek zabezpieczyć żywnościowo osobę, jeśli ta nie jest w stanie własnym staraniem tego posiłku sobie przygotować. Te, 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 te zadania wynikają z ustawy o pomocy społecznej i akurat w naszym województwie wszystkie gminy mają wpisane placówki czy miejsca takie finansowane przez siebie, czy, czy miejsca w podmiotach, które świadczą tego typu usługi. W każdej gminie jest ośrodek pomocy społecznej, który jest taką instytucją pierwszego kontaktu i dla osób interweniujących, ale też i dla osób potrzebujących. Akurat ten grudzień to jest taki miesiąc, kiedy dzielimy się dobrem i, i kiedy jesteśmy bardziej wrażliwi, wrażliwi, stąd też apel do wszystkich, aby się mocno zaangażować.
Mhm.
Ja przy okazji jeszcze powiem, że no dobra wiadomość jest taka, że ta liczba bezdomnych rzeczywiście w naszym województwie spada i to, i to, to jest budujące, to jest pozytywne.
Mhm. To teraz przejdźmy do innej pozytywnej i budującej, budującego programu. Senior Plus. Trwa bowiem nabór do kolejnego programu i tutaj samorządy, to jest program kierowany do sam-, samorządów, e, mogą ubiegać się o dotacje na tworzenie środków wsparcia seniorów oraz na funkcjonowanie już, już istniejących e, instytucji, które wspomagają seniorów. Samorządy nauczyły się wykorzystywać te środki.
Tak, w naszym województwie bardzo aktywnie samorządy realizują wieloletni program Senior Plus. Tak na przestrzeni lat od dwa tysiące piętnastego do teraz to w sumie czterdzieści sześć placówek już powstało, a kolejne trzy właściwie to już są koniec prac remontowych, więc liczymy, że na koniec roku będzie już tych placówek czterdzieści dziewięć z prawie z ponad tysiąc sto miejscami dla seniorów. To jest liczba miejsc, a liczba osób korzystających z tych placówek w niektórych miejscach jest znacznie, znacznie większa, ponieważ zwłaszcza w tych małych miejscowościach seniorzy, jak się okazuje, są bardzo aktywni, bardzo chętnie się spotykają, często też i rotacyjnie korzystają na przykład z klubów czy, czy z, do, z dziennych domów.
Mhm. Podnoszą poprzeczkę organizatorom, mają swoje po prostu pomysły i wymagania również.
No, dokładnie, dokładnie sami proponują zajęcia, program, sami też się nawzajem aktywizują, wspierają. No oczywiście kadra musi realizować program, który też no, wynika z umów, które są zawarte.
Czyli mhm.
Także do piątego stycznia te samorządy, które jeszcze nie podjęły się takiej inicjatywy, mają czas, aby aplikować o środki na utworzenie domu bądź klubu Senior Plus oraz na funkcjonowanie tych jednostek, które we wcześniejszych edycjach zostały powołane.
Na koniec chciałem zapytać o pomoc dla Ukraińców. Dla Ukraińców, którzy zostali tutaj u nas. Pojawił się projekt nowelizacji ustawy o pomocy obywatelom Ukrainy. Uchodźcy zaczną pokrywać według tego pomysłu część kosztów utrzymania w miejscach zbiorowego zakwater- zakwaterowania. W naszym województwie ta akcja też była bardzo intensywna, ale dzisiaj widzimy, że Ukraińcy, którzy u nas zostali, rozpoczęli swoje życie, nie czekają już na taką tylko i wyłącznie na pomoc, po prostu biorą sprawy w swoje ręce i dają sobie tutaj radę, w większości przynajmniej.
W zdecydowanej większości, bo jak popatrzymy chociażby na dane dotyczące liczby udzielonych świadczeń z tytułu pomocy w wysokości trzysta złotych dla każdego, dla każdej osoby, która przybyła na teren naszego województwa i miała, czy przynajmniej deklarowała zamiar pozostania tutaj, to okazuje się, że gdzieś około trzydzieści osiem tysięcy się przewinęło osób z uciekających przed wojną. Natomiast w miejscach tego zbiorowego zakwaterowania no jest chyba, z tego co kojarzę, mniej niż dziesięć procent. Także, także oczywiście okresowo tych osób bywało więcej, natomiast no jakoś tak się zintegrowali. Bardzo dużo osób podjęło pracę, znaleźli miejsce i, i to jest bardzo, bardzo budujące, bo nie o to chodzi, żebyśmy mieli nowych klientów, zwłaszcza w systemie pomocy społecznej.
Znaleźli tutaj swoje miejsce. Mhm.
Akurat w systemie pomocy społecznej no to naprawdę już w takich wyjątkowych, bardzo trudnych sytuacjach osoby się pojawiły, prosiły o jakieś dodatkowe wsparcie. A tak to generalnie sobie bardzo dobrze radzą. Zresztą gdzie nie wejdziemy, wszędzie widzimy, że, że, że pracują, podejmują różne wyzwania i, i, i bardzo dobrze.
No tak. A proszę powiedzieć, nie obawiacie się kolejnej fali, ponieważ no wiemy, co dzieje się na Ukrainie, kłopoty z, z energią, z podstawowymi, z zaspokojeniem podstawowych potrzeb do życia, więc no, cały świat się zastanawia, czy, czy nie czeka nas kolejna fala emigracji.
No może tak być. Zresztą jak obserwujemy dane, to pojedyncze osoby się pojawiają, tak? Nowe osoby. Myślę, że, że jesteśmy do tego przygotowani, aby zabezpieczyć większą ilość osób, jeśli tylko taka potrzeba zajdzie.
Mhm.
Chcielibyśmy, żeby ten konflikt się jednak zakończył i, i, i żeby osoby nie musiały opuszczać swoich miejsc i żeby tam, gdzie są, czuły się bezpiecznie.
Nie trzeba było udzielać.
Tego sobie wszyscy życzymy, ale żadnej sytuacji nie można wykluczyć, również tego, że pojawi się większa ilość osób.
Grażyna Jelska, dyrektor Wydziału Spraw Społecznych w Lubuskim Urzędzie Wojewódzkim, gościła w studiu Radia Gorzów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Rozmowa o dziewiątej. Rozmowa o dziewiątej w Radiu Gorzów.